Inwestycja rozpoczęta w marcu. Budujemy siedzibę dla zespołu całego Renault Trucks Polska. Będzie tutaj również serwis pojazdów ciężarowych, punkt sprzedaży pojazdów nowych, ciężarowych. Przeniesiemy się z obecnej lokalizacji w Młochowie z początkiem przyszłego roku. No i oczywiście jest to bardzo ważny etap dla nas, dla rozwoju naszej marki w Polsce. Będzie to pierwszy obiekt Renault Trucks w Polsce, nasz własny, w którym się ulokujemy i tym samym chcemy przekazać naszym klientom i partnerom, że marka się rozwija w Polsce, że ma przed sobą dobrą przyszłość i będzie coraz lepiej mogła obsługiwać klientów, którzy będą tutaj do naszego serwisu się udawali.
Dzisiaj odbywa się ceremonia wmurowania kamienia węgielnego. Jestem bardzo dumna, że możemy z taką firmą renomowaną jak Renault Trucks i firmą P M współpracować tutaj przy realizacji tego obiektu.
Ja jako osoba bezpośrednio zaangażowana w projekt mam przyjemność być częścią tej ceremonii. Duża odpowiedzialność, ale też bardzo duża satysfakcja. Jako inwestor zastępczy udało nam się doprowadzić do osiągnięcia celu budżetowego i wyboru generalnego wykonawcy. Także mamy na, na budowie firmę C F E Polska. Jest to rzetelna firma budowlana, także jesteśmy spokojni o utrzymanie terminu, jakości i budżetu inwestycji.
Realizujemy inwestycje z pomocą generalnego wykonawcy firmy C F E i inwestora zastępczego firmy P M, której powierzyliśmy nadzór nad inwestycją, której tak naprawdę powierzyliśmy dbałość o in-, o interesy inwestora, o to, żeby inwestycja przebiegała zgodnie z planem, żeby rozwiązania zastosowane były najlepsze z możliwych, no i oczywiście, żeby wszystko odbyło się w budżecie i bez, e, jakichś niespodzianek. E, także jesteśmy bardzo wdzięczni, bo współpraca dotychczas układa się bardzo dobrze. Osoby z firmy P M są bardzo pomocne, bardzo kompetentne i już dzisiaj wiemy, że to była bardzo dobra decyzja, żeby na tą współpracę się zdecydować.